Przemoc jest tragiczna. Strasznie mam podejście do tego sceptyczne. Nie. Jesteśmy drużyną pacyfistów. Wszystko można wyjaśnić słowem. Dlatego najlepiej to słownikiem rzucić w kogoś. Boję się ciebie czasami. Wiesz, że marihuana powoduje dziury w pamięci? No, a nawet mam drugą ciekawostkę. Wiesz, że marihuana powoduje dziury w pamięci? Co?
White 2115 przesyła 10 zł. Opowiesz jakiś żart.
Potrafisz muzykę.
День Сити пойдет, пидор.
Dzięki za dychę. Kurwa!
Wczoraj szedłem ulicą i spotkałem kogoś, kto wyglądał zupełnie jak ty. A że ciebie nienawidzę, to wjebałem mu kilka razy, potem zobaczyłem, że to nie ty i mówię mu sorry, a on, że spoko, bo też nie lubi ciebie, parówo. Śmiechu potem było co niemiara.
Dzięki za dyszkę, komediancie ty. Studiowałeś może humor na Akademii Stand-Upu i Krzeseł?